Cześć, jesteśmy na pierwszej edycji Road Classics, a właściwie już na mecie. Trochę było dzisiaj zawirowań i, i tak dalej, ale może zacznijmy od początku. Road Classics to jest seria wyścigów w Czechach. Mamy trzy edycje. Teraz mamy właśnie Palawę, druga edycja to jest Klínovec, a trzecia jest na sąsiadującym nam Ještěd. <clears throat> Dzisiejszy wyścig był generalnie dość płaski jak dla mnie, sto dwadzieścia sześć kilometrów, około tysiąc pięćset metrów w pionie. E, to, że był płaski, to nie znaczy, że był łatwy. E, był mega duży hardcore. E, początek był dość spokojny, bo jechaliśmy za samochodem, ale potem jak zaczęło się zaciąganie, to była masakra.
Jako że lubię robić wszystko na ostatnią chwilę, tak też sprawdzałam profil trasy i ogólnie jej opis na ostatnią chwilę. Okazało się, że będzie kilka odcinków e, brukowych, ale też będą odcinki szutrowe a la Strade Bianche. E, Także to dla mnie nowości, nigdy czegoś takiego na szosie nie jechałam. E, I tu z pomocą przychodzi Bike R S i opony Pirelli, na których e, oczywiście ścigam się na co dzień, tylko e, tym razem w wersji trzydzieści dwa. Także będzie troszkę bezpieczniej.
Najgorszym dla mnie było to, że na około sześćdziesiątym kilometrze w połowie e, wjechaliśmy w jakąś, nie wiem, straszną ulewę, ale to była ulewa taka, że na przemian padał grad i wiał mega boczny wiatr. Zrobiło się mega zimno, wszyscy byli wymarznięci, cali mokrzy, cali brudni. E, także było mega hardkorowo.
Jak już przetrwałam tą ulewę, to pomału zaczęłam wracać do żywych, trochę się zaczęłam rozgrzewać i udało się łapać fajniejsze grupy panów, bo wcześniej były inne przygody ze spływaniem i z różnymi problemami żołądkowymi, ale to pomijam. Tak naprawdę obudziłam się w końcowej części wyścigu i już na ostatnim podjeździe do mety widziałam pierwszą zawodniczkę. Miałam ją praktycznie na wyciągnięcie ręki, ale niestety nie starczyło sił, ale mimo wszystko jestem zadowolona, bo wyścig był bardzo trudny, naprawdę był bardzo trudny, było bardzo intensywnie, tempo było naprawdę mocno naciągane co chwilę, no i warunki były <laughs> hardkorowe. Co ciekawe, w tej serii e, mamy, to nie jest klasyczny tak naprawdę wyścig, e, oczywiście jest też klasyczna formuła, w której ja się ścigałam, czyli na całym dystansie, ale można sobie wybrać też ściganie na segmentach. I to jest super, można sobie zajechać na bufetach na pyszną kawę, która jest podawana w porcelanie, na pyszne jedzenie, pyszne ciasta. Bufety są naprawdę wypasione. Także można sobie na przykład taką formułę wybrać, ale można też ścigać się na całym dystansie. Oprócz tego e, wyścig nie był nudny, bo był urozmaicony między innymi w e, odcinki takie szutry premium, e, a la stradę, e, były też bruki, e, no i tam było wesoło, było dużo kapci. Ja na szczęście miałam <laughs> założone szersze opony, więc obyło się bez defektu, ale szedł tam duży ogień, było ciekawie, wszyscy byli brudni, <laughs> co było widać na mecie. Także mega ciekawy wyścig, dużo się co chwilę działo, nie było nudy od startu do mety. Fajne jest też to, czego nie widziałam u nas, że bufety były zaopatrzone w Enervita, akurat tutaj, i na tych bufetach podawali normalnie te żele i bidony zapełnione izotonikami, ale te izotoniki były rozrobione w normalnych proporcjach, nie to co jak często bywa, że to po prostu jest woda z domieszką <laughs> proszku. Tutaj naprawdę było to na top poziomie, byłam w totalnym szoku, jak złapałam bidon, a tam normalny izotonik, <laughs> także, <laughs> także naprawdę duży plus. No, organizacja jest top, wszystko tu jest po prostu na tip-top. Co też ważne, całkowicie był zamknięty ruch samochodowy. Wyścig był mega bezpieczny, dobrze zabezpieczony. Jeździły motocykle, jeździły, e, jeździła obstawa medyczna na kładach. E, przede mną się gościu e, wy, wywalił na zakręcie, bo było mokro. E, to normalnie e, opatrywali mu tą ranę w trakcie jazdy <laughs> i polewali mu wodą i utlenioną i tak dalej. Także jest tutaj organizacja na top poziomie, to trzeba przyznać. U nas <laughs> ciężko tego szukać, ale coś za coś, bo wpisowe jest oczywiście drogie, także Także tak, ale warto, warto naprawdę, bo jest to ciekawy wyścig, ciekawa formuła i organizacja jest na top poziomie. Jeszcze wracając do tego wpisowego, to jest ono owszem drogie, ale jest ono, myślę, porównywalne do e, dużej ilości wyścigów gravelowych u nas w Polsce, ale różnica jest kolosalna. Tutaj na przykład mamy też relację live z mety, bo meta była w innym miejscu, także to jest tutaj to dograne naprawdę wszystko super. E, Było też bardzo dużo osób, bo ponad tysiąc osób na wszystkich formułach startowało, także, e, także było naprawdę dużo ludzi e, i też widać tutaj w miasteczku e, bardzo dużo ludzi, także impreza cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Oczywiście głównie są to Czesi, dlatego <laughs> tempo nie jest słabe, jest tutaj naprawdę ogień, Czesi słyną z dobrej nogi, także działo się dużo na trasie. Druga edycja będzie w Klinowcu, jest to bliżej zdecydowanie naszej granicy. Trasa też będzie bardziej mi sprzyjająca, bo to będzie dystans około stu kilometrów i dwóch tysięcy w pionie, także będzie zdecydowanie więcej podjeżdżania. Mam nadzieję, że nie będzie takiego wariackiego szarpania, jakie dzisiaj było. No i mam nadzieję, że pogoda będzie nieco lepsza, bo przyznam szczerze, że dzisiejszy Armagedon pogodowy doprowadził mnie trochę do granic moich wytrzymałości, ale jakoś, jakoś dało się to przeboleć i, i dotrzeć do mety. Jestem bardzo zadowolona, jestem z siebie dumna, że przeżyłam ten wyścig, bo było, e, było niebezpiecznie. Także widzimy się w Klinowcu.